Zadanie trzydzieste trzecie czerwiec dwa tysiące osiemnastego. W ciągu arytmetycznym określonym dla liczb naturalnych n większe równe jeden, wyraz szósty jest liczbą dwa razy większą od wyrazu piątego, a suma dziesięciu początkowych wyrazów tego ciągu jest równa S dziesięć równe piętnaście czwartych. Oblicz wyraz pierwszy oraz różnicę tego ciągu. No to zaczynamy od, od tych naszych danych. Wyraz szósty jest dwa razy większy od piątego i S dziesięć to piętnaście czwartych. Ok, no i zajmijmy się może najpierw tym pierwszym warunkiem. A sześć to jest A jeden dodać pięć różnic, a A pięć to A jeden plus cztery różnice. No to z tego A jeden dodać pięć różnic, to dwa A jeden dodać osiem różnic, czyli pięć różnic odjąć osiem różnic, to dwa A jeden minus A jeden, czyli A jeden to minus trzy różnice. No to z drugiego warunku musimy resztę wyciągnąć. To zapiszmy, zapiszmy, że suma dziesięciu wyrazów to jest A jeden, czyli pierwszy plus dziesiąty, czyli A jeden plus dziewięć różnic przez dwa razy dziesięć. Suma dziesięciu to jest piętnaście czwartych, to jest dwa A jeden dodać dziewięć różnic przez dwa razy dziesięć, czyli tu będziemy mieli, tu będziemy mieli piętnaście czwartych razy dwie dziesiąte, to dwa A jeden dodać dziewięć R, czyli trzydzieści czterdziestych, czyli trzy czwarte, to dwa razy A jeden, czyli minus trzy różnice plus dziewięć R, czyli trzy czwarte to minus sześć różnic plus dziewięć różnic, czyli trzy czwarte to trzy różnice, czyli różnica to inaczej jedna czwarta. No i wróćmy do naszego A jeden. A jeden to minus trzy razy jedna czwarta, czyli minus trzy czwarte. Mamy A jeden, mamy różnicę, mamy koniec zadania.